Siemaneczko, ja jestem Oxu i dziś przedstawię wam krok po kroku, jak wykonać farmę żelaza w Minecraft, która jest prosta i wydajna. A zatem przejdźmy do działania. Wpierw znajdźmy sobie płaską lokalizację, która będzie nam odpowiadać. Dobrze, jeżeli będzie w pobliżu wioska, bo to ułatwi cały proces transportu villagerów. Ale pamiętajmy, że tej farmy nie robimy w samej wiosce. Chyba że już macie swoich osadników we własnych budynkach, wtedy będzie na pewno łatwiej. Mamy tutaj płaską powierzchnię. Upewnijmy się, czy płytko pod ziemią nie ma jakiejś jaskini albo innej przestrzeni. Jeżeli na nic nie trafimy, to możemy zaczynać. Teraz wykopmy dziurę do 3 bloków w dół. Następnie stawiamy 3 łóżka. Teraz kopiemy 3 bloki do przodu. Oświetlamy to pomieszczenie. Postawmy łódkę w dalszym bloku po to, żeby zombie nie dosięgnął osadników. W tym miejscu stawiamy pół blok, z drugiej strony podobnie i po środku klapa. Możemy teraz wyjść na powierzchnię. Stawiamy 6 klap nad łóżkami. Teraz odsuńmy się o 6 bloków od klapy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Kopiemy mały tunel. Stawiamy klapy tak, żeby zamknąć otwór. Teraz musimy przetransportować osadników. Najlepiej, jeżeli będziemy mieć linę i łódkę, wtedy w łatwy sposób ich przemieścimy. W wersji 1.21.6 będzie można stworzyć linę, więc na pewno to będzie jedno z najłatwiejszych rozwiązań na start. Możemy też zniszczyć wszystkie łóżka w domkach. Stawiamy łóżka poza wioską, a zaraz dalej kolejne. I te, w których już śpią osadnicy, możemy zniszczyć i niszczymy kolejne łóżka. I w taki sposób doprowadzamy ich do farmy. Teraz możemy zabudować ten fragment murkiem. W taki sposób. Wykopmy tu miejsce na skrzynię i lej. Stawiamy skrzynię i tu łączymy lej do skrzyni w trybie skradania. I z tej strony tak samo stawiamy lej podłączony do skrzyni. W tym miejscu wylewamy wodę, a w tym lawę. Kolejny krok jest ubicie ścieżki łopatą co 7 bloków w każdą stronę. I wszystko łączymy ze sobą. Możemy też położyć półblok na przykład z bruku, bo na nim golem się nie pojawi. Na koniec wystarczy przyprowadzić zombie. Ustawiamy się za klapami i staramy się go wprowadzić do dziury. Jak wpadnie, to zamykamy tu przestrzeń.
I gotowe. Podstawowa farma będzie sprawnie działać. W godzinę udało mi się nazbierać 321 sztuk żelaza. Jeżeli jesteście zainteresowani nieco większą farmą, w której można nazbierać w godzinę ponad 1000 sztuk żelaza, to dajcie znać w komentarzach. I to tyle na dziś. Dzięki.